Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z reakcji na Skibidi Multiverse. Dzisiaj jest Multiverse trzydzieści cztery part jeden. Lecimy. Ogólnie krótkie to jest, bo to trzy minuty, więc lecimy. Dobra, mamy to. O. Biją się. Tylko coś im słabo idzie. Głośniki. Aha, sobie przyciągnął. No i ten. A niech spróbuję go przyciągnąć. Może się uda. Czy nie, co on robi? O, no właśnie. Dobrze mówiłem, żeby przyciągnął. No, przez to ten może mieć większe szanse. Oj, Apple jednak nie. A to w ogóle i tak ma dwie części. Będzie miało. No nie, o. Co, urwie mu? Nie. A. Oła. A. Dawaj. Uuu. Dostał. Ale i tak, a, stracił jedno oko tylko. Ciekawe, czy coś będzie jeszcze. A, uciekł? Tak szybko? No uciekli. No i co? Nie ma więcej ucieczek. Perfekt. Koniec? Nie, jeszcze nie koniec. Jeszcze... Oho. Ktoś przyszedł. Aha, jakieś... Nie wiem, co, co to jest? Co to jest? Jakieś małe gnojki. Sam pokona ich. Na spokojnie. I to tyle? Tak, i to tyle. Więc co, ja będę się z wami żegnał. Do zobaczenia. Jelo. I łapka i sub zostawcie.